Roksanko! Chlap, chlap. Uważaj, żeby nie ugrzęznąć. <laughs> Ucieka. Uważaj, żeby bucik nie został. Pomalutko, niunia. <laughs> Hopa. Hop.
Gdzieś tam leży jakiś stateczek, a to puszka jakaś. Konserwy.
Czekaj, nie nachyl się, teraz miałem nagrywać. Uważaj. <laughs> Fajnie? Fajnie, Roksanko?
Ale nie widzisz,
Pomału, nie wchodź tam daleko. <laughs> Co? Gapa? <laughs> Tego nie dotykaj, bo tam są brudne chyba, wiesz? To jest B, niunia. Ona nic nie widzi. To jest chyba misia B. <laughs> Pomachasz do mamusi? <laughs> Fajne jest morze, nie? Jak można zrobić chlub, chlub. Tarę. Roksanka pierwszy raz jest nad morzem. Mhm. Roksanuś, dalej już nie idź. Chodź, misia. Roksanko, chodź. <laughs> Uciekaj! <laughs>